Siemanko widzowie, jak pewnie większość z Was już wie, y, mam swój własny serwer Polskie M C, na którym wystartował nowy lifestyle w sobotę o osiemnastej, czyli gdzieś około dwadzieścia cztery godziny temu w momencie, gdy to nagrywam. I, y, chciałbym Wam opowiedzieć, jak zaczął się mój start. Nie nagrywałem niestety tego, ale chciałem Wam opowiedzieć, jak wyglądał u mnie start. Ogólnie na początku, jak to każdy, po prostu odebrałem kit, zacząłem, y, zarabiać sobie, ulepszać itemki. Y, o dziwo dwa tysiące dwanaście Kalisz i Placek po słoweńsku i K, i K X A F jeden, y, też zdobywali, y, mocne przedmioty i mieli pierwsi diaksowe sety. Byli już mega potężni i się wyróżniali, więc musiałem też coś z tym zrobić. Zacząłem się bardziej expić, zrobiłem swój spawner, który ma, y, dwa respy. Stworzyłem swoją bazę i tego typu rzeczy. Ale w jednym momencie, gdy teleportowałem się do nich, bo chciałem tak dla zabawy, po prostu im zrobić taką nadzieję, bo akurat tam się o coś pokłóciliśmy, nagle teleportacja jakimś cudem mnie teleportowała, mnie, yy, zlagowało, nie mogłem się ruszyć podczas anulowania, bo chciałem ją anulować, a coś mi zlagowało i pojawiłem się dopiero tam. Zacząłem ich bić, strzelać z łuku. Byłem, dopiero jeszcze wtedy nie wiedziałem, że byłem właśnie w mojej bazie, y, do której oni przyszli i ją całą zgrifowali, bo jeden z nich miał kordy, ponieważ miałem z nimi sojusz. No i potem wyszłem, zdenerwowałem się i pomyślałem, że to już bez sensu wszystko, że trzeba nową edycję. Ale tak właśnie powstała nowa seria, w której chcę się odbić na nich. Yy, też straciłem mojego pieska, który został zabity przez Bereczeda. Hm, dziękuję. Yy, który uratował mnie od Placka, gdy właśnie pierwszy raz do mojej bazy wszedł. Pomagał mi zabić Placka, ale ostatecznie sojusz wzięliśmy, więc, y, szkoda mi mojego pieska, na pewno w tej serii wybudujemy dla niego jakieś pamiętne miejsce. A więc jak widzowie, witam Was, y, na moim serwerze Polskie M C, fajny skinek. E, zaczniemy tutaj swoją przygodę i to jest jeden z moich wrogów i dwa tysiące dwanaście Kalisz. Pierwsze co oczywiście, e, zrobię, to odbiorę sobie kit, e, gracz, który ma to w zestawie. E, kit daily. Okej. Odebraliśmy sobie już kit Discord. No i dobra, teraz zaczniemy sobie od, y, skrzynki rzadkiej. Jestem na koncie Grubasek, tak się tutaj nazywam. Fajna nazwa? <laughs> Okej, epicka, okej, dobra. Jest na pewno fajnie. Mapka już jest troszkę pogrifowana, więc nie znajdę fajnych rzeczy. Niedaleko tutaj jest mój lawakast, ale pierwszą rzeczą, którą chcę zrobić... Czekajcie, o, tam już widać. Y, to chcę zbudować grób dla mojego pieska. Y, na, nazywał się Przyjaciel. Niestety zginął w, w niespodziewanych okolicznościach. O kurczę, dobra, kordy pokazałem. Dobra, najwyżej mi to zgrifujecie.
Czemu oni się nie palą? Napiszcie mi w komentarzu. Albym chciał mieć... Ej, ty, bo ja tu zginę. Albo... Dobra, już myślałem. No dobra, zdobędziemy tutaj jakiś piasek na... Ja nie mogę, w sensie śnieg na piasku. Co ten Minecraft ma w głowie? No i dobra, teraz szukamy bruku, bo właśnie bruk potrzebuję. Okej, widzowie, jednak zmienimy miejscówkę, ponieważ... O kurczę, ten szkielet mnie może strzelić. Ponieważ nie ma tu żadnego dre... O, dobra, drewna. Okej, skopujemy sobie nasze pierwsze drewienko. Uwaga. A, a nie ma, myślałem, że będzie ten, że, że zdobyłem drewno. Ej, fajniej by było znaleźć jakąś wioskę. No dobra, robimy sobie crafting. I craftujemy teraz tabliczkę. No niestety, widzowie, tak to się dzieje na takich, na tego typu serwerach. Jak on mnie strzelił? Ach, no... Żal mi mojego pieska. Tak jak już mówiłem, uratował mnie. Szkoda mi, że go z nami nie ma.
No a tutaj? Tutaj wy mi powiedzcie, co tu się wydarzyło.
Co tu się dzieje? Czemu ta koza we mnie wjechała? Okej, teraz nasz crafting został tam, więc trzeba skraftować nowy. Dobrze, że ich nie ma. Przynajmniej będzie, będę tutaj bezpieczniejszy. Póki co skraftujemy sobie takie tutaj toolsy. Dobra, widzowie, znalazłem nasz pierwszy zarobek, czyli miedź. I z niej będziemy mogli naprawdę dużo zarobić, bo większość graczy, którzy są w topce, właśnie korzystają z miedzi do zarobku, więc ja sobie też tego sposobu użyję. No i dobra, ukośnik sklep, teraz tutaj, sprzedaż przedmiotów. Sprzedajemy prawym po dziesięć, a tym sprzedajemy po jeden. No i mamy już nasze pierwsze dwa dolary i przykładowo za dwa dolary nie wiem, czy coś nawet możemy kupić. Bambus możemy kupić, mączkę kostną i... no, mączkę kostną i bambus. No, tyle. Okej. O, ty, cave'ik, to sobie tutaj możemy pójść.
W ciemnym. O, teraz widzicie na pewno. O, żelazo jeszcze, super! Jeszcze tutaj mamy miedź, nie widziałem jej chyba. Ale tutaj miedzi. Okej, niższy poziom. Coś mi się wydaje, że natrafiliśmy na łańcuch, tak to się nazywa. Łańcuch y, miedzi, czyli że tutaj jest bardzo dużo miedzi, a to bardzo korzystnie wpłynie na moje konto, więc... O kurczę, słyszałem tutaj mopki, więc y, spokojnie może być tu tyle miedzi, ile zechcę. Tylko że zaraz mi się kilof zniszczy, a kit grać jest tylko co dziesięć minut. Ale już możemy odebrać nawet, więc... O kurczę, prawie bym tam spadł. Sprzedamy sobie wszystko. Niedługo najprawdopodobniej dodamy to, że shiftem y, sprzedajecie wszystko, bo to czasami denerwuje. A, tego mamy tylko tyle. Okej, wszystko się sprzedaje, ładnie, ładnie. I mamy nasze jedenaście dolarów. No, jak na początek to jest spoczko liczba. W dalszym czasie ciągle kopałem, kopałem i kopałem. Głównie skupiałem się na miedzi i żelazie, a później zrobiłem setę, co zaraz zobaczycie na odcinku. To jest tutaj. Okej. Okej, okej. Niespodzianka tutaj była. I chyba to jest już, tak, to jest już czas, żeby zacząć inwestować w lepszego seta. Ale ja nie potrzebuję aż tyle żelaza, więc ja już sobie zejdę u... tutaj niżej. Chciałbym jeszcze ten bloczek. Okej, przeżył ten upadek. Sprawdzimy, bo przy lawie, jak dobrze wiecie, często są diamenty. Nie no dobra, nie ma tam diaksów. Może znajdziemy jakiś cave'ik.
Będziemy się tutaj kopać. Okej. <laughs> Okej. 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 Diamenty. Jeden. Drugi. Trzeci. Dobra, tutaj niżej. Sprawdźmy jeszcze może gdzieś. Będą tu jeszcze jakieś diaksy gdzieś. Jaki ja mam... Ej, to nie jest przedłużenie, to jest chyba druga ruda. Co ja mam za farta? Ej, to nie jest ustawione, nikt mi tu nie podkłada. O kurczę. Tu jeszcze są diaksy. Nie, czekaj, bo może tam jest lawa. Chociaż, a nie, kordów nie pokażę, chociaż co by to wam dało, ja tu i tak nie będę. Okej, to było lucky miejsce. Mamy siedem diamentów, to już jest spoczko ilość. Jedną serię z zniszczenia moich wrogów. Jest nim również Bereczet, zabójca mojego przyjaciela. No dobra. Yy, wiem, dziwny skin. Yy, tak, z takim skinem i z taką motywacją do dalszego działania kończymy ten odcinek. Yy, dziękuję wam za oglądanie. Na pewno będzie więcej kolejnych odcinków. Zapraszam was również na serwer. Yy, I P to polskie myślnik m c kropka p l. Możecie mi pomóc w dominacji. Może z wami sojusz zawrę, może będziemy razem trapować, a może będziecie moimi nowymi wrogami. Ja was oczywiście zapraszam i to by było na tyle ode mnie. Wpadajcie na moje inne firmy, filmy. Narka.